Wielka, co się Jak wiecie, albo i nie wiecie, ten dom, w którym aktualnie się znajdujemy, jest najstarszym domem youtuberów. No tak naprawdę nagrywamy tutaj, w zasadzie ja nagrywam od 2017 roku. Dom został niezmieniony tak naprawdę od tamtego momentu znacząco. No i wydaje mi się, że już jest odpowiedni czas, żeby ten dom zmienić, także dzisiaj zostajecie poinformowani, że nadchodzą duże zmiany na kanale, a w zasadzie upgrade domu, bo no ten dom już jest za stary. No to jest pierwszy dom tak naprawdę na YouTubie i wydaje mi się, że pora go zmienić. Jest odpowiednia pora. Długo na to czekałem. No i tak naprawdę będzie to pierwszy, ale to pierwszy modern house, czyli nowoczesny dom, który będzie po prostu zamieszkany przez youtuberów, także no to jest naprawdę gruby dom, naprawdę, naprawdę, naprawdę gruby dom. Obydwa te domy, które wam pokazałem, są fajne, ale ten, który ja wybrałem, no po prostu zmiecie z powierzchni ziemi. Bo nie ma podjazdu tak naprawdę do tego domu. Oglądałem tak naprawdę wszystkie domy w Polsce i do tego domu nic nie ma podjazdu, także jaram się mega. Mam nadzieję, że wy... I mówiąc oczywiście o wszystkich domach w Polsce, miałem na myśli, że wszystkie domy powyżej 8 milionów złotych widziałem, po prostu byłem w nich. O, Hubert.
Ameryczka, suko! <laughs> Pozdro!